Ty, sukinsynu, zabiję cię!
Woody, przestań! Nie wolno ci tak traktować twojego ojca.
On jest moim ojcem?
O, nie słyszałeś? Dziś się pobraliśmy. Jestem twoim tatusiem.
Ej.
Dzień dobry, synu. Mam nadzieję, że wrzaski twojej mamy nie przeszkadzały ci spać.
Nic nie słyszałem.
Serio? Nie słyszałeś nawet klaskania moich jaj o jej wielki, spasiony zad? To musiałeś słyszeć. Chlap, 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 chlap.
A ja wiem, o co ci chodzi. Mścisz się za to, że zrobiłem z ciebie niewolnika, ale posunąłeś się za daleko, Denzel.
Proszę, mów mi tatusiu.
Powiem ci co innego, że jesteś najlepszym tatusiem na świecie.
Dzień dobry, chłopcy.
Dzień dobry, skarbie. Dziwne, że zdołałaś wstać z łóżka.
O!
Hej, chłopcze, kopsnij się do kuchni tatusiowi po piwko.
Nie będziesz mi rozkazywał.
Woodrow, Denzel jest twoim ojcem i musisz go zawsze słuchać. Zrozumiano?
Ale... Tak, mamusiu.
Haha, ty i ja będziemy się świetnie bawić, synku.
Cześć, Pat.
Gdzie ja jestem? Pomocy! Pomóżcie mi!
Wyluzuj, Pat. Zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi.
Ty, ta zasrana kobieta! Czego chcesz?
Tak miłe w dotyku, jak myślałam.
Precz ode mnie, stuknięta stalkerko!
Nie jestem stukniętą stalkerką. Zapytaj plecopata. O, witaj, Pat. Jestem plecopat.
Słuchaj, nie wiem, czego ode mnie chcesz, ale...
Proszę, przywitaj się, Pat.
Nie rozumiem. Każesz plecopatowi przywitać się ponownie, czy to ja mam się z nim przywitać?
Nie fikaj, Pacie Sejczak! Kocham ciebie i twoją gładką, botoksową skórę, ale mogę ci przetrącić kręgosłupik! Uważaj, ona jest stuknięta.
Ej, co ty robisz? Ja tu oglądam hokej.
Morda, synku!
Cholera, białasy! Kapujecie?
Co w tym takiego śmiesznego?
Morda, synku!
Białasy!
A czegoś takiego się nie spodziewałem.
Nie cierpię tego gówna! Mam cię dosyć, gnoju!
Przestań! Chcesz czy nie? Jesteśmy teraz rodziną. Za karę musicie spędzić dzień jako ojciec i syn.
Ależ mamusiu!
O, Anito, nie chcę tego.
Bez dyskusji!
Tak, proszę pani.
Tak, proszę pani.
O, co mi chcesz powiedzieć, Malloy?
Tatuś i dziadek Denzel się kłócili. Boję się, babulu.
Och, ty biedny misiaczku. Trzymaj, znalazłam plik setek w szufladzie z bielizną Woody'ego.
Wy, białasy, wiecie, o co chodzi.
Jeden dla mnie, jeden dla Pata. Cztery dla mnie, jeden dla Pata.
Koni, sorry, co robisz? Bierzesz żarcie dla 10 osób.
Właśnie. Zwykle bierzesz tylko dla 9.
Jest dobre wyjaśnienie.
Dzień drugi tajemniczego zniknięcia idola Pata Sajaka. Ostatnio był widziany w tym hotelu. Świadkowie wspominają też o gigantycznej, rudej krowie morskiej.
Koni gromadzi kupę jedzenia, a Pat Sajak zaginął? Steve, czy możesz mi to podsumować?
Tak. Cycki!
Całkiem tu ładnie, nie powiem.
Jestem tu, bo mamusia mnie zmusiła. Życzę ci, żebyś złapał gówno, nie rybę.
Dobra, słuchaj. Trochę ci dostrywałem, ale teraz jesteśmy kwita.
Nieważne! O cholera, nie potrafię założyć przynęty.
Pomogę ci. Tata nie zabiera cię na ryby?
Tylko raz. Dziwka całą noc pracowała, żeby mi wepchnąć pięść w... Aha, na ryby.